Już jesień. Za rok wybory. Jarosław Kaczyński w przemówieniu w Siedlcach oskarżył opozycję o wszystko, co najgorsze, a przede wszystkim stwierdził, że jak przegra te wybory, to będzie koniec suwerenności Polski. Posłuchaj, patronie z pisowskich złodziei, bo tym właśnie Jarosław Kaczyński dzisiaj jest. Gwarantem dalszej kradzieży, rozkradania naszego kraju przez stado niekompetentnych baranów, osłów i różnego rodzaju niekompetentnych pociotków pisowskich, kuzynów, fryzjerów, znajomych fryzjerów, którzy obsiedli jak szarańcza spółki Skarbu Państwa. Posłuchaj. To pan jesteś odpowiedzialny za to, co się w naszym kraju dzieje. To nie żaden Putin, nie Unia Europejska, nie opozycja, nie Stany Zjednoczone, nie Czesi, Francuzi, Niemcy, Duńczycy, tylko pan jesteś odpowiedzialny za to, że dzisiaj ludzie za chwilę nie będą mogli ogrzać swoich mieszkań, bo nie będzie ich na to stać, albo nie będzie stać tych firm, które dostarczają ciepło. Dlaczego nie będzie stać? Bo ci, których zrobiłeś szefami spółek energetycznych, gazowych, w większości to zwykli ignoranci albo złodzieje, którzy chcą od ludzi wyssać pieniądze, żeby przekazać na reklamy dla upadających pisowskich pisemek, które by się nigdy nie utrzymywały bez dotacji ze strony spółek Skarbu Państwa. To ci chcą wyssać z ludzi pieniądze, żeby później inwestować w kampanię wyborczą twoich posłów. Pożal się Boże. Ta sytuacja, która jest obecnie, że mamy zagrożenie po prostu mrozem w naszych domach. Sytuacja upadających firm, które dostają rachunki 700 razy, 700% wyższe niż w zeszłym roku. 7 razy wyższe. 9 razy wyższe. 11 razy wyższe. To są fakty. Co się takiego zdarzyło, że ceny na rynkach światowych rosną o kilkadziesiąt procent, a w naszym kraju o 700, 800, 900? Co się takiego zdarzyło? Jest to zaplanowany albo stanowiący w rozumieniu prawa zmowę, przestępczą zmowę, program wyciągania z ludzi pieniędzy, zabijania polskiej przedsiębiorczości, zabijania polskich drobnych firm, po to, żeby te wielkie mogły finansować dalej kampanię, która ma służyć do przedłużania tego złodziejstwa. Biedni ludzie ogłupiali przez lata chamskiej, brutalnej propagandy TVP, która nie licząc się z prawdą, nie licząc się z żadnymi standardami, nie licząc się z niczym, kłamie każdego dnia na temat opozycji, na temat Unii, na temat sytuacji międzynarodowej i wychwala pod niebiosa rządy pazernych drani na czele ze właśnie patronem pisowskich złodziei, czyli Jarosławem Kaczyńskim. Przylizując mu się, robiąc spektakle pod tytułem Msza za świętej pamięci mamusie Jarosława Kaczyńskiego, za babunie może, za dziadziusia, tworząc kult wodza, kult jednostki. Myślę, że gniew, który Państwo słyszycie w moim głosie, powinien być teraz powszechny. Nie można wpadać w apatię. Nie można wpadać w przeświadczenie, że nic nie można zrobić. W następnych wyborach rozliczymy tych drani. Rozliczymy ich za sprawy właśnie spółek gazowych, energetycznych. Rozliczymy ich za upadające przedsiębiorstwa. Rozliczymy ich za budowę Ostrołęki, za to, że nie rozbudowali portalu, dzięki któremu mamy dzisiaj dostawy podstawowe gazu, czyli portu w Świnoujście, gazoportu. Za to wszystko zostaną rozliczeni. Za defraudację środków CO2, sprzedawanych certyfikatów CO2. Kilkadziesiąt miliardów złotych, które miały pójść na budowę ekologicznych struktur, ekologicznych systemów, które by dzisiaj zastępowały węgiel. Nie potrzebowalibyśmy tyle ton węgla. Rozliczy to, że w roku, w którym nam brakuje milionów ton węgla, oni eksportują węgiel, eksportują drewno, sprzedając wszystko, co się da, byle skeszować się, byle uzyskać jak najwięcej pieniędzy. Po co im te pieniądze? Po co spółki mają państwowe zyski po kilkaset procent? Trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, gdzie te pieniądze idą?
Mamy do czynienia z sytuacją, w której za chwilę realna bieda, a nawet czasem głód będzie zaglądał w oczy polskim rodzinom, osobom starszym, jakimś słabszym. To jest realna sytuacja. I nie przykryje tego fala, bezwzględna fala kłamstw opowiadanych ciągle w TVP. To się tego nie zmieni poprzez powtarzanie ciągłych kłamstw. Tak jak kłamstwem okazały się wszelkie brednie Antoniego Macierewicza. Pan Jarosław Kaczyński mówi, zamach w 100% udowodniony. Nic nie udowodnili. Nie przedstawili żadnego dowodu na zamach. Opowiadanie o zamachu ma tylko tworzyć kult brata pana prezesa Kaczyńskiego. To jest jedyny cel. Albo zagłuszyć jego wyrzuty sumienia związane z tą sprawą. Nie ma innego powodu. Po materiale, którym udowodniono, że Antoni Macierewicz ukrył opinię, którą zamówili członkowie komisji, tej podkomisji. Ukrył jej, nie przedstawiał, dlatego że amerykańscy naukowcy przedstawili niekorzystne dla niego wnioski. Mówienie o tym, że jest zamach, że jest udowodniony po czymś takim, to są bezczelne kłamstwa, których można powiedzieć, że śmieje się w twarz nam wszystkim. I jest podłą ironią, że dzisiaj o tym się nie mówi. Nie mówi się o tym, że mamy na czele państwa człowieka, który legitymizuje bezwzględne kłamstwo. Milczą o tym w większości dziennikarze, milczą publicyści, jakby się do tego można było przyzwyczaić. Nie ma zgody na przyzwyczajenie się na tego typu kłamstwa. Nie ma zgody na to, żeby przyzwyczaić się do tego, że każdego dnia jesteśmy zalewani falą nieprawd, półprawd, różnego rodzaju fałszerstw ze strony mediów publicznych. Musimy wyrazić nasz sprzeciw. Oczywiście najlepszą formą jest kartka wyborcza, ale może czas też na demonstrację, żeby pokazać sprzeciw obywateli. Może czas na to, aby wyjść na ulicę. Zachęcam do tego liderów opozycji, aby rozważyli, czy ten czas już nie nadszedł i czy nie jest to moment, w którym moglibyśmy wreszcie na ulicach wszystkich polskich miast powiedzieć temu kłamstwu, tym bredniom, tym złodziejom stanowcze nie. Zachęcam Państwa do subskrypcji mojego kanału i również zachęcam do tego, żeby filmiki z tego kanału wklejać na fora, gdzie znajdują się pisowcy. Niech posłuchają.